Grupa gołębi Vervoort. Upatrzył je sobie hodowca z Małopolski. Zamówił łącznie 40 młodych, żeby mocno polotować, a więc przygotowałem mu tutaj około na pierwszy rzut 12 Vervoortów linii Finekę 5000 oświeżone czyściutkimi niebieskimi Jansenami. I w drugiej grupie dostanie również 8 niebieskich, ślicznych Vervoortów, a do tego jeszcze grupkę wyżymaczy. No i przy tak dużym zakupie w gratisie coś nakrapianych Jansenów trzeba będzie dać. A więc gołębie wywodzące się z najlepszych gołębi na świecie, typowi zamiatacze kilometrów na 500 pod wiatr u Ryszarda z możliwością zakupu dla czołowego hodowcy. Odbiór gołębi w Świeradowie Zdroju, w domu zdrojowym. Zapraszam.